Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcinku mam dla was darmowe itemy, więc tak jak każdy prosił, są kolejne darmowe itemy, ale te darmowe itemy są dostępne tylko przez dwa tygodnie, w sumie są dostępne dokładnie do dwudziestego szóstego marca. Więc drodzy widzowie, jak najszybciej bierzecie sobie te itemeczki, yy, które wam podam, żebyście je mieli, bo po dwudziestego szóstego marca, jeżeli oglądacie ten odcinek po dwudziestego szóstego marca, no niestety już nie są dostępne, więc oglądacie to jak najszybciej, wchodzicie to jak najszybciej. A jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych takich właśnie rozdawania itemów, jakie informuję was o nowych itemach, o nowych jakichś rzeczach, eventach w Robloxie, to zostawcie subskrypcję, naciskajcie czerwony guziczek z dzwoneczkiem. Wtedy dostaniecie od razu powiadomienie, że Mendi wrzucił odcinek, a może to będzie odcinek właśnie o nowych itemach, albo o kodach, albo o czymkolwiek innym, więc po prostu warto mieć subskrypcję z dzwoneczkiem, bo nigdy nie wiesz, co Mendi zrobi, i a może to jest warte właśnie jak teraz jednak zajrzenia na kanał i zostawienia lajka, bo jeżeli cieszysz się z tego, że robię ci takie, chciałbyś więcej takich odcinków z tym, zostaw lajkacza, a my lecimy już teraz do tych itemów, więc zostawiaj suba, dzwonka, lajka, a my lecimy już do tych itemów, które możecie sobie zdobyć z eventu z Doctor Who. Dobrze czytam, jeżeli chyba dobrze czytam, ale dobra, lecimy z eventem Doctor Who. Mamy do zdobycia dokładnie, yy, schowam ten czat, dokładnie mamy do zdobycia cztery itemki. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery itemki, pójdziemy sobie do pierwszego itemka, będziemy te itemki sobie ubierać, wchodzimy do pierwszego, mamy tutaj doktor, jakiś doktor, jakąś kobietę doktor, więc bierzemy sobie get, bierzemy za darmo, już bierzcie trzysta tysięcy ludzi już to wzięło, więc wy bądźcie tym trzysta trzydziestym drugim, coś tam, coś tam, zobaczycie ten odcinek, to bądźcie z tym i wchodzimy sobie na awatar. Ja pierwsze co, to takie coś ubieram. To jest kobieta, no to, to okej. I co? Przechodzimy na Robloxa! Tak, przechodzimy na Robloxa i sprawdzamy, jak ten skin wygląda yy, na już Robloxie. Dobra, mamy. Okej, pani wysoka. Ujejku, jaki wysoki jestem tutaj. <laughs> No jo. Dobra, ale mamy taką tutaj panią. Yy, krótkie włosy. Tyk, a tu nie widać, czy coś ma. Uchu. A nie, też ma kolczyk, zobaczcie. Coś tak by chciał się przyjrzeć. To tam złoty, a tu srebrny. Coś nie pasuje. Coś tutaj ten. Oczy złote. Krótkie, ładnie wypróbuję grzywka. Szelki, spodnie na szelkach, ok. Mm, spodenki, spodnie takie krótsze i kalosze. <laughs> Nie no, jakieś takie dłuższe buty, ok. I skarpetki takie, o kurczę, długie te skarpetki. No dobra. Yy, to jest pani, którą możecie sobie wziąć. W sumie dla dziewczyn może być ok. Zobaczymy, czy ktoś będzie w tym biegał na live'ie. Też wam pokażę dookoła, jak to wygląda. O nie, jak ono to trzyma źle. Ale pistolet już trzyma dobrze. Paralizator. No tak ledwo, ledwo. O, ale już fajnie trzyma te. Pani, idziemy pani ten, rozłożyć kolczatkę.
<laughs> Rozłożymy kolczatkę. I mamy puste. Dobra. W sumie można ogólnie tak się bawić z tym, ale nieważne. Dobra, lecimy do kolejnej rzeczy, jaką można sobie wziąć w katalogu. Więc lecimy do kolejnej rzeczy, która w katalogu jest. Jest to taki oto doktor. Bierzemy sobie takiego doktora. Już go więcej osób nawet wzięło. czterysta siedem tysięcy. Bierzemy. czterysta osiem teraz jak ja wziąłem. Jestem czterysta osiemdziesiąt osiem. Dobra, przechodzimy do katalogu i sobie go ubieramy i go sobie sprawdzimy. Yy, gdzie jest ten pan? Tu jest ten pan. Dobra, bierzemy sobie tego pana. Mamy. Okej. I mamy i teraz tak, musimy sobie od, odświeżyć sobie, musimy teraz policyjkę i gdzie się zespimy? Tu. I my jesteśmy. Dobra, jeżeli ktoś zna Doctor Who, to może napisać, ja nie znam, ale dobra, mamy garniturek, możemy rabować, jak... Idziemy tu? Nie wiem, jak trzyma broń? Okej. No tu jest problem z trzymaniem tego. Tego jeszcze jako tako, z tego. <laughs> Jak ja wyglądam w ogóle? Dobra. Okej, skoki. To jest ciekawe, ciekawe. W ogóle te włoski takie. Te włoski w ogóle by się nawet przydały, jeżeli można było je ubrać po prostu na zwykłego nawet. Takiego kwadratowego. Profilowane są, że pewnie ciężko by to wyglądało na takim tym, no ale zobaczcie. Macie Robloxa w ładnym stylu. <laughs> W ogóle mało co ludzi lata na Airtro w ogóle zostały wprowadzone, ale możecie sobie takie Airtro. No ale teraz wam pokażę coś chyba dużo lepszego, co będziecie sobie chcieli wziąć. Więc bierzemy przechwytywanie ekranu. Pierwsze co biorę, biorę moje kostiumy, biorę sobie mój skin wybrany i teraz idziemy sobie na... Ja lubię na tym. Bierzemy get, bierzemy tego małego kosmita. Go już prawie sześćset tysięcy osób wzięło, ja go też biorę. Mamy. Dobra, mi się to podoba. Idę do awataru i sobie go nałożymy. Biorę go. Dobra, mamy go i... Jak on wygląda tu w katalogu? Zaraz robimy. Ojejku, jaki taki kosmita mamy. Dobra, przechodzimy ten do, do samej giereczki już i bierzemy sobie, odświeżamy policyjkę i co my tu mamy? Jak to fajnie wygląda! Ej, słodziak. Możecie napisać, czy jest słodki, czy nie w komentarzu. Jeżeli jest słodki, to tak, jak nie, to nie. Ja... On ma takie ze... Jakie szpony! O, normalnie mogę rabować teraz. Normalnie mogę teraz rabować. O. A? A, policji to nie tyka. I teraz tak. Ej, no jest konkretnie, możecie zobaczyć sobie, jak to wygląda w różnych scenariach. O tak pod, pod słońce. U. <laughs> Nie no, żartuję. Ale nie, dla mnie tył jest taki w miarę okej. Ma mały ogonek, nogi, pazurki. Trochę jak Stitch, właśnie. Mega Stitcha mi przypomina. Możecie na, tak, od, do, no z twarzy nie, ale jak tak patrzę z boku coś, może troszeczkę za gruby, ale przypomina mi Stitcha trochę.
Troszkę, no twarz, no wiadomo, że jest inna twarz, ale jakby troszeczkę twarz poprawić, to mi przypomina Stitcha. To może to jest, no, Doctor Who filmu, ale no. Ja patrzę podobieństwa inne, możecie napisać ogólnie. To jest Doctor Who, jak coś, więc jeżeli ktoś będzie oglądał, to będzie wiedział. Do odebrania, jeszcze raz powtarzam, do odebrania do dwudziestego szóstego cze-, marca, czy czemu czerwca chciałem powiedzieć, marca. Macie dokładnie jeszcze trzynaście dni na odebranie tych rzeczy. No, teraz po ciemku to ciekawie wygląda, dobra? I lecimy teraz do ostatniej rzeczy, którą możecie sobie odebrać. Jest to oto taki plecak. Macie oto taki plecaczek i właśnie taki oto plecaczek znaczy naprawdę dużo, ponieważ w Jailbreaku także został dodany wehikuł czasu i tu jest wehikuł czasu. E, tu jest ciekawe, czy to jest coś. Police Public Call Box. Police Public Call Box. Policyjny publiczny call box? Ciekawe, taki plecak. Ciekawe, czy może ktoś do niego wejść. <laughs> Zaraz zobaczymy. Dobra, przechodzimy teraz do... A, biorę go! Biorę ten plecak, sześćset tysięcy osób prawie go ma. Ma sześćset już, czy nie ma go sześćset? Nie. Ma pięćset dziewięćdziesiąt cztery, więc wy możecie być sześćsetną osobą, która go weźmie. Dobra, yy, nakładamy go sobie teraz na awatar. Ja go od razu nakładam. Jak on wygląda na stronie? I zaraz sobie zobaczymy. Wszystkie linki jak coś będą w opisie. Yy, jak sobie to wziąć, będzie link do tych wszystkich rzeczy. Więc po prostu zaglądajcie w opis, dobra. Zamykamy i robimy sobie teraz odświeżenie i wam pokażę, do czego nawiązuje ten plecak. Plecak, widzicie? Mamy Doctor Who. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. W ogóle tu jest jajko jakieś? Co to jest? Nie wiem. Okej, drzwiczki, coś jest ciekawego, tu w środku nie widać nic, ale już wam pokazuję, do czego to nawiązuje. Plecak w miarę duży, więc jak będziecie nachowanym, to raczej nie warto się w nim chować. <laughs> Z nim chować, raczej go lepiej sobie zdjąć, jeżeli będziecie nachowanym na moim live'ie. Dobra, ale zobaczymy sobie tak. I wam pokażę coś. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to będziecie to widzieć. Dobra. Dobra. O! Plecak nawiązuje do tego. I to właśnie, zobaczcie. Do tego nawiązuje plecaczek, dlatego, że tam też jest wehikuł czasu. Musiałbym walczyć. O nie. No nie, nie da rady wyjść. Uwięziony zostałem. <laughs> Zostałem uwięziony, no niestety. Ale ja wiem, jak wyjść. Patrzcie, bierzecie sobie tu, teleport, prisoner i idziemy do prisonera. O, jesteśmy od razu tutaj i idziemy sobie ten helikopter przestawić lekko tu w to miejsce. <clears throat> Czemu w to miejsce? Bo tutaj mamy ten. Hmm. Właśnie mówiłem. Tutaj mamy to, co potrzebujemy. Hmm, ten wehikuł czasu, który mamy na plecach. To jest prawdopodobnie nawiązanie do tego. Nie, musimy tylko schować linkę. Teraz dajemy tu linkę. Dobra, możecie tak się dostać szybciej, jeżeli nie chcecie.
A, dobra, bo... Aha, dobra, bo ja nie wiem, jak to teraz zrobić. O. A nie, bo... Nie wiem, teraz naprawdę nie wiem, jak to zrobić. A, bo ja powinien być pod... Ja powinien być chyba to pod helikopterem zrobić, jeszcze raz. Przepraszam, że teraz tak mieszam, ale jak to zrobić, to od razu wam pokazuję, tak. Bierzecie sobie tak. O, i teraz, patrzcie na to. Tak. A, nie można. Prawdopodobnie w tym miejscu nie można tego zrobić, więc po prostu bierzecie sobie tak. Wkładacie sobie to tak. I macie. Tak oto to dokładnie wygląda. Jak zobaczycie dokładnie, to są numerki, tak? I tu macie to całe. No i akurat mi się udało idealnie zrobić, że przeszedłem przez linię i doszedłem dalej. Ale zobaczcie, to jest to i mamy to na plecach. Tylko no w innym miejscu, w innym rozmiarze, w inaczej to wyglądające, ale jest, mamy to na plecach. Więc, drodzy widzowie, ciekawie to będzie wyglądało. No, będzie to naprawdę ciekawe, jak to teraz będzie z tym działało. To jest naprawdę blisko nas. Teraz, ja to już na tym stałem, ale no... No widzowie, dobra, to ja wam dziękuję za odcinek. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, dzwoneczkujcie. Naprawdę fajnie, byście zostawili tu dużo lajków, bo każdemu się przydadzą te itemy, a jak zostawicie dużo lajków, to wszyscy to zobaczą. Więc ja dziękuję za oglądanie. Na razie, trzymajcie się.